Dzień dobry, dzień dobry, kochani, przy porannej kawce z kłaczkiem. Nagrywam ten materiał, gdy za oknem jeszcze ciemno, a deszcz bębni w szyby tak głośno, że aż wyrwał mnie z łóżka. Pomyślałam, skoro już wstałam, to przecież warto zajrzeć do naszych najmłodszych pociech. I oto oni. Marcepan i Muffinka. Marcepan to ten z jasnym różowym noskiem, Muffinka to ta za nim ciemna dziewczynka. To dwa malutkie, prawie czterotygodniowe cuda, które do tej pory znały tylko ciepło swojego wiklinowego koszyka. Muffinka, ta właśnie z ciemnym noskiem, wygląda, jakby ktoś ją delikatnie musnął czekoladą. Jest przesłodka, no jak maleńka muffinka z lukrem. A Marcepan, właśnie go widzicie, ten z różowym noskiem, jak zrobiony z najdelikatniejszej różanej masy cukrowej. Jeszcze wczoraj ich cały wszechświat mieścił się w tym malutkim wiklinowym gniazdku, ale dziś, dziś nadszedł ten magiczny moment. Maluchy wystawiają główki, rozglądają się niezdarnie, a ich małe łapki próbują wdrapać się na brzeg koszyka. Jeszcze chwila, jeszcze momencik i odważą się zrobić ten pierwszy krok, wyruszyć na podbój świata, który czeka tuż obok. Mama Fantaghiro czuwa jak najlepsza przewodniczka. Trąca je delikatnie noskiem, mruczy coś po kociemu, jakby mówiła: śmiało, kochane, śmiało, świat na was czeka. I tak oto przy dźwiękach porannego deszczu i zapachu świeżej, świeżej kawy jestem świadkiem małego cudu, początku wielkiej przygody tych maluteńkich serduszek. Piękne są. Niech tak pięknie się dalej rozwijają. A ja dopijam kawę i truchtam do tego mojego kaczego statka, aby zobaczyć, jak przetrwały tą nocną nawałnicę. Miłego dnia, kochani. Postaram się do Was teraz już systematycznie wracać z nowymi materiałami o tych i innych moich kocich cudach. Do usłyszenia.